Sezon w pełni, już wszyscy mocno rozbiegani, więc witam w kolejnym odcinku Łódzkiego Podcastu Biegowego. Naszym gościem jest prezes Aktywnych Kamieńsk Kamil Bąkowicz.
Cześć, witam wszystkich serdecznie.
Dzisiaj, Kamil, spotkaliśmy się, żeby porozmawiać trochę o Twoim bieganiu, ale w tle będzie historia Aktywnych Kamieńsk. dziesięć lat stowarzyszenia, dziesięć lat waszego czynnego udziału w imprezach biegowych, nie tylko w województwie łódzkim, charakterystyczne zielone koszulki. Mi bardzo się podoba ta inicjatywa, dlatego że Kamieńsk może nie jest dużą miejscowością, nie jest dużą gminą, ale wszyscy, z mojego punktu widzenia, wszyscy biegacze, jeżeli chcą być gdzieś zrzeszeni, to są w Aktywnych Kamieńsk. I nie ma żadnej innej mm, alternatywy i to jest bardzo fajne. Powiedz mi, jak to się zaczęło, bo jesteś w tym projekcie od samego początku.
E, tak, wszystko zaczęło się w dwa tysiące piętnastym roku, gdy stworzyła się w Kamieńsku grupa biegowa założona przez Jarka Brzozowskiego. Spotykaliśmy się na pierwszych treningach na stadionie, troszkę biegaliśmy po lesie, po Górze Kamieńsk i potem postanowiliśmy to wszystko sformalizować. I powstał właśnie pomysł na początku dwa tysiące piętnastego roku, żeby być stowarzyszeniem. Ja w pierwszym stowarzyszeniu byłem skarbnikiem, w pierwszym zarządzie.
Ważna rola.
Tak, tak, bardzo ważna rola. Finanse musiały się zgadzać. Potem coraz więcej członków zaczęło do nas dołączać. Dzięki temu ta grupa się rozwijała. Panowała bardzo fajna taka kumpelska atmosfera, nie było rywalizacji w tym wszystkim. Wszystko działo się tak spontanicznie, naturalnie. Każdy biegał po swojemu, tak jak chciał, nikt nie patrzył na tempo, na zmęczenie. Po prostu bawiliśmy się tym bieganiem od samego początku i nadal tak jest po dziesięciu latach, bo od dwa tysiące dziewiętnastego roku ja objąłem stery w Aktywnych Kamieńsk i nadal działamy i funkcjonujemy. I w tej chwili mamy już ponad pięćdziesięciu członków.
Właśnie, bo to, że biegacie, to jest jakby jedno i, i biegacie, tak jak wcześniej tutaj wspomniałem, nie tylko na terenie województwa łódzkiego, na terenie Polski, Europy. Często też z tego, co gdzieś mogę zaobserwować, organizujecie wspólne wyjazdy, jakieś pojawiają się autokary i tak dalej, więc to fa- faktycznie ta, ta integracja na wysokim poziomie, ale też to jakby dziesięć lat klubu, no to dziesięć lat twojego biegania. I powiedz, czy ty wcześniej miałeś jakąś styczność ze sportem, czy jakby ta inicjatywa Jarka ciebie zainspirowała i stwierdziłeś, dobra, ja też zacznę biegać?
Tak, właśnie to jest taka fajna anegdota, ponieważ ja nigdy biegać nie lubiłem. Na W F-ie po prostu mogłem robić wszystko, tylko nie biegać i tak ze sportem nie miałem do czynienia. I wszystko zaczęło się od tego, że gdy rozpocząłem pracę w Bełchatowie, pamiętam, chodziłem na siłownię. Polubiłem chodzić na siłownię, codziennie na niej byłem.
I mój tata, to wszystko przez mojego tatę tak naprawdę, <laughs> doszedł do wniosku, on kocha bieganie na nartach stylem klasycznym i mówi, chodź Kamil, pojedziemy na bieg Piastów do Jakuszyc na dwadzieścia sześć kilometrów.
Mhm.
Bez totalnego przygotowania na nartach. Ja po prostu jedynie co robiłem, to tylko chodziłem na tą siłownię, troszkę bieżni, żeby poprawić cardio.
Okej.
No i mówię, trzeba spróbować. No i ja właśnie z moim bratem i z moim tatą wystartowaliśmy w tym biegu, dwadzieścia sześć kilometrów. Jak to ukończyłem, no byłem z siebie niesamowicie dumny, że to się udało. No i potem Jarek, pamiętam, powiedział mi, Kamil, a co ty na to, gdybyśmy pojechali na półmaraton do Pabianic, ale już bez nart, żeby przebiec po prostu po asfalcie.
Jasne.
Mówię, dlaczego nie? No, przebiegłem dwadzieścia sześć kilometrów bez przygotowania w górach na nartach biegowych, więc dlaczego by nie spróbować właśnie biegu po asfalcie? I pierwszy mój półmaraton to był półmaraton Pabianice. Pamiętam.
Okej, ale bardzo ciekawy początek historii z biegania, tak. Bo tutaj jakby nasi goście albo wywodzili się z lekkiej atletyki, albo wywodzili się z biegów na orientację, albo tak jak Mateusz byli piłkarzami, a tu nagle jakby osoba, która pierwsze zawody to biegi na bieg narciarski, w dodatku po górach, bez przygotowania, bez umiejętności jazdy i stąd zaczęła się przygoda z bieganiem.
Tak jest.
No bardzo ciekawa, ciekawa droga.
Tak.
No dobra, i ten pierwszy półmaraton, to trochę pobiegałeś, przygotowałeś się, bo od biegu Piastów do półmaratonu w Pabianicach to dużo czasu nie było, myślę, że to około miesiąca.
Nie było, nie było, nie było, dokładnie, dokładnie tak. Właśnie to było fajne, że zacząłem biegać po swojemu. Jeszcze tak wtedy nie było to rozwinięte w internecie, żeby sprawdzać treningi, po prostu na wyczucie. Pamiętam Endomondo jeszcze wtedy było modne. Miałem jakiś zegarek biegowy Polar, pamiętam wtedy sobie też zakupiłem, żeby patrzeć mniej więcej na te czasy. I tak to się zaczęło, że po prostu po swojemu, trzy razy w tygodniu jakieś wyjście, tak totalnie dla fanu, żeby się poruszać, pobiegać. Wiadomo, sobota, niedziela to były jakieś dłuższe wybiegania. I powoli, powoli potem był ten półmaraton, potem pamiętam jakaś piątka, no i zachciało się maratonu. I jak się zachciało tak tego maratonu, to tak szybko pojawiła się pierwsza kontuzja. Pojawiła się pierwsza kontuzja, niestety, bo było za dużo, za szybko, organizm nie był do końca też przygotowany. Ale wtedy podjąłem, znalazłem w sumie Adama Ojrzyńskiego, fizjoterapia Ojrzyński, więc i z nimi też współpracuję już przez tą moją całą ścieżkę biegową, więc dzięki nim naprawdę robią kawał dobrej roboty i dzięki nim mogę też po prostu jakoś funkcjonować w tym bieganiu. <laughs>
No tak, to częsty błąd, że ktoś zaczyna biegać i ta piątka to już mało, dycha mało, szuka tego maratonu, a tu jednak e, tych wybieganych kilometrów e, trochę musi być jakiegoś takiego doświadczenia, żeby no nie zrobić sobie po prostu krzywdy.
Tak, tak.
To jest tutaj dosyć e, istotne.
Jasne, jasne, to jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne.
No dobra, mieliśmy ten półmaraton.
Tak jak mówisz, później jakieś krótsze ten maraton. Jak y, wspominasz debiut w maratonie? Gdzie to było? Jaki to był czas?
Debiut w maratonie to był Orlen Warsaw Marathon. To było bodajże po dwóch latach, jak zacząłem biegać. To był dwa tysiące siedemnasty rok. Czas trzy godziny czterdzieści osiem minut chyba wtedy pamiętam, tak. Orlen naprawdę impreza fenomenalna. Już jej nie ma niestety na mapie biegowej Polski.
No nie ma, nie ma.
Natomiast fenomenalna atmosfera, fantastyczne medale, tłum kibiców na trasie. No mówię, maraton to jest to. To jest właśnie to, czego, czego, czego szukałem w bieganiu i co nadal mnie bardzo kręci.
No dobra, czyli pobiegłeś ten pierwszy maraton, Orlen Warsaw Maraton trzy czterdzieści i już wiedziałeś, że jakby będziesz, to była wio- Orlen Maraton był wiosną, czyli już jakby miałeś gdzieś z tyłu głowy, że będziesz szukał następnego, będziesz się przygotowywał, wyciągać wnioski i dalej, czy gdzieś chciałeś wrócić do krótszych dystansów, czy ten maraton był po prostu takim celem samym w sobie?
Tak. Potem postawiłem sobie za cel zrobienie korony maratonów polskich, <laughs> więc pamiętam chyba dwa tysiące dziewiętnasty rok, to było sześć maratonów w roku, bo chciałem wszystko jak najszybciej zrobić, żeby tą koronę uzyskać i jeszcze pojawiła się propozycja wyjazdu na maraton do Grecji.
Jasne, jasne.
No, nie mogłem odmówić, więc jeszcze dodatkowo po Poznaniu, po zdobyciu tej korony, mówię, nie, no jeszcze trzeba ten, jeszcze trzeba ten maraton w kolebce tego maratonu pobiec.
Teraz na ekranie musi się pojawić taki napis, nie róbcie tego w domu.
Nie, nie róbcie tego w domu, naprawdę.
<laughs>
Dwa maratony wystarczą spokojnie w ciągu roku.
No tak, to, to faktycznie dużo.
<laughs>
To był rok,
dwa tysiące dziewiętnasty, z tego co pamiętam, tak.
czyli no, rok dwa tysiące dwudziesty był jaki był, ale, ale jednak był. E, I czy wtedy odczułeś jakby te kilka maratonów w jednym roku, czy w ogóle jakby biegałeś się, żeby je ukończyć, czy biegałeś, żeby gdzieś tam też ten wynik sportowy też się dla ciebie liczył?
Powiem Ci, że najważniejszy cel to było zdobycie tej korony. Po drodze zdarzały się życiówki, bo potem było z każdym maratonem coraz szybciej, coraz szybciej i każdy maraton to była życiówka. Biegało mi się bardzo komfortowo. Te treningi, które sam sobie proponowałem, sam sobie układałem, przy-, przynosiły skutek. Wiadomo, w międzyczasie gdzieś tam jakieś drobne urazy, kontuzje, przeciążenia, no ale to standard w naszym świecie.
Jasne.
Ale dzięki właśnie dodatkowym ćwiczeniom siłowni, opiece fizjoterapeuty, jakoś to wszystko składało się w całość. Potem znowu zacząłem wracać troszeczkę do tych krótszych dystansów, żeby nabrać tego mitycznego zapasu prędkości, żeby troszeczkę na tych piątkach czy dyszkach móc się też pościgać, więc troszeczkę trzeba było zrobić dwa kroki wstecz. I pamiętam, że ktoś mi kiedyś powiedział, żeby biegać szybko na zawodach, trzeba biegać wolno na treningach.
O, ostatnio to Mateusz, to taka prawda, to, to, to tutaj jakby to jest chyba jeden złoty środek, ale też fajne, że debiutowałeś z czasem trzy czterdzieści z kawałkiem, a w tamtym roku mm, nabiegałeś swój rekord życiowy podczas Mistrzostw Europy Masters w Toruniu, który jest praktycznie godzinę szybszy.
Tak, już.
Tak, dwa czterdzieści trzy dwanaście, nie pamiętam już tych sekund, a chyba dwanaście tam było, tak.
Więc to fajnie, że jakby ta jakby godzina przez te parę lat, no ale też myślę, że już nie biegasz sześć maratonów w roku.
Nie, już teraz nie. Maksymalnie dwa, a ostatnimi czasy jeden konkretnie.
Okej, no też przy okazji tego dwa czterdzieści trzy w maratonie, całkiem niezła dyszka, trzydzieści cztery minuty, połówka godzina szesnaście. Czy widzisz tutaj jeszcze jakąś możliwość poprawienia się, jakby gdzieś złamania może tych trzydziestu czterech minut?
Wiesz co, marzę o tym już od bodajże trzech, trzech lat, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dokładnie, czy już prawie cztery lata. Właśnie nie mogę sobie jakoś jeszcze przeskoczyć tych mitycznych dla mnie trzydziestu czterech minut, więc z każdym startem na dychę wybieram takie warunki, takie przygotowanie, żeby poprawić. Natomiast mam nadzieję, że z biegiem czasu da się to jeszcze zrobić. Natomiast widzę tutaj pole do poprawy głównie w maratonie i w połówce, bo tutaj jeszcze, jeszcze ten zapas jest, jeszcze można pobiegać trochę szybciej niż do tej pory.
Fajnie, no jakby wydaje mi się, że na pewno jesteś zdeterminowany, ponieważ tutaj w naszym łódzkim podcaście biegowym mocno podkreślamy też ten aspekt turystyczny przy bieganiu. Wiem, że byłeś między na maratonie w Atenach, ale byłeś też w miejscu takiej met, mekka dla, dla biegaczy. Byłeś w Kenii na, na obozie, czyli pewnie spełniłeś swoje takie wysokie e, marzenie.
Tak.
Powiedz, opowiedz może trochę, jak, jak tam się trenowało, by, czy przy okazji jakby, jakby zwiedzałeś, jakie to były warunki, e, czy z chęcią byś tam wrócił, czy faktycznie biegałeś w jakichś grupach z kenijskimi biegaczami?
Powiem Ci tak, wszystko zaczęło się od tego, <clears throat> gdy już zacząłem w ogóle biegać i widziałem tych wszystkich biegaczy, którzy na obozy, robią sobie zdjęcie pod tą słynną bramą, mówię, kurczę, fajnie by było tam pojechać i też sobie tą fotkę tam zrobić na początek, prawda?
Hmm.
I to marzenie się pojawiło z biegiem czasu, nabierało takich realnych, realnego wymiaru. Znalazłem firmę właśnie z Krakowa, e, która właśnie takie wyjazdy organizuje, ponieważ mówię, sam na własną rękę, samemu na początku lepiej nie, mówię, lepiej pojechać z grupą osób, więc pojechało nas tam około chyba piętnastu osób, więc biegaliśmy w grupie, mieliśmy trenera, treningi były dwa razy dziennie. A powiem Ci, jeśli chodzi o warunki, swobodne wybieganie, jak tutaj robi się po cztery trzydzieści, cztery czterdzieści, no tam trzeba było naprawdę zwolnić, bo sześć zero to już było naprawdę tętno, już skakało bardzo w górę ze względu też na wysokość i na małą ilość tlenu w powietrzu, więc trzeba się było przyzwyczaić. Najgorsze były takie trzy cztery dni, żeby się oswoić, zaaklimatyzować, a potem już te treningi, wiadomo, że nie były tak szybkie jak tutaj, natomiast przynosiły coraz więcej frajdy, coraz więcej radości i niesamowite było to, gdy szliśmy na stadion, na stadion, na bieżnię taką z takiej mączki i tam na przykład o godzinie piątej rano potrafiło być trzysta, trzysta osób i te pociągi kenijskich biegaczy, to było coś niesamowitego. No, Ciężko było za nimi nadążyć, więc biegaliśmy w swoich grupach. Natomiast niesamowita przygoda, mieliśmy też bardzo fajny ośrodek biegowy położony nad Rowem Afrykańskim, więc nie tylko ten aspekt biegowy, ale też aspekt turystyczny. Było zwiedzanie safari, parków narodowych, pięknego jeziora, naprawdę wspomnienia niesamowite, polecam, zachęcam i ja tam jeszcze wrócę, na pewno tam wrócę.
No, jakby ten obóz to też, oprócz tego, co przed chwilą powiedziałeś, no to też przyniósł ci jakby te rekordy życiowe też na Wingsie ponad pięćdziesiąt kilometrów przebiegnięte w tamtym roku, więc faktycznie to wolne bieganie na wysokości w Kenii oddało.
Oddało, oddało, powiem Ci, że zaskoczony byłem, jak wróciłem tutaj właśnie do Polski. Pamiętam maraton w Toruniu, no warunki były zupełnie inne niż w Kenii, bo było <laughs> zimno wiecznie i, i, i deszczowo, ale oddało, naprawdę oddało, bo maraton był w marcu, na koniec marca i potem Wings był jak zawsze na, na, na początku maja, więc udało się te pięćdziesiąt kilometrów nabiegać.
Początek maja.
I co dla mnie było potem zaskoczeniem, ósme miejsce w Polsce, więc w ogóle to już był dla mnie totalny, totalny szok, a bieg dedykowałem mojemu chrześniakowi.
O, fajnie, fajnie, fajnie. A powiedz mi, bo tutaj też wspominałeś wcześniej, że sam sobie byłeś trenerem, czy nadal sam sobie jesteś, czy korzystasz już jakby z kogoś z boku, kto, kto może spojrzeć i na chłodno jakby ci podpowiedzieć?
Wiesz co, sam, sam siebie trenuję od początku, zawsze sobie sam dziękuję jako, <laughs> jako mojemu trenerowi. Dużo czytam, dużo czytam książek, podcasty biegowe jak najbardziej. Wyciągam też wnioski, analizuję swoje treningi. Przymierzam się też powoli, być może w najbliższym czasie do tego, żeby podjąć współpracę z jakimś trenerem, ale to jeszcze jest odległy czas. Na razie jeszcze zobaczę, ile uda mi się wykrzesać z, z moich planów biegowych i przełożyć to na, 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 na swoje bieganie i zarażać też tym innym przy okazji.
A czy oprócz Kenii, Grecji jakieś fajne miejsca w twojej biegowej przygodzie się pojawiły w Europie?
Wiesz co, byłem też w biegu na, Mon- na Monte Cassino, dziesięć kilometrów, w hołdzie tam żołnierzom, którzy polegli w bitwie.
Jasne.
Byłem też na maratonie w Wilnie i na półmaratonie w Berlinie, więc takie fajne biegowe imprezy, które naprawdę zrobiły na mnie przeogromne wrażenie.
O. Czyli potwierdzasz, że bieganie i jakby turystyka, zwiedzanie trzeba...
Można, można, można to połączyć, można to spokojnie połączyć, więc
Jest to dobry argument dla długich połówek, a pojedziemy, gdzieś tam pobiegniemy, tak.
dokładnie tak, dokładnie zgadzam się w stu procentach.
<laughs> Tak, więc tutaj jakby sprzedajemy różne przepisy również na to, jak namówić swojego partnera, partnerkę na to, żeby gdzieś wyjechać, a przy okazji zupełnym przypadkiem jest to maraton, to to już tam.
Dokładnie tak. Dokładnie. Albo z znajomych, którzy chcą też poczuć na przykład atmosferę biegu, nie?
Tak, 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 może gdzieś tam się przeniosć.
To więc
Okej. Bo to już wiemy, dlaczego biegasz, jak zacząłeś, dziesięć lat aktywnych Kamieńsk. dziesięć lat aktywnych Kamieńsk to również dziesięć lat Kamieszczańskiej Dychy, która w tym roku odbędzie się trzydziestego pierwszego sierpnia. Jakbyś mógł trochę powiedzieć, no bo wiemy jakby skąd inicjatywa na, na to, żeby aktywni powstali, żeby wspólnie biegać, jeździć, startować w zawodach, a w sumie od razu pojawił się pomysł na zawody. I jak do tego, jak do tego doszło?
<laughs> jak do tego doszło, wiem. <laughs> Po prostu wpadliśmy na pomysł, żeby stworzyć jakąś imprezę tutaj u nas w, w Kamieńsku. Skoro mamy już to stowarzyszenie, dołącza do nas coraz więcej osób, bawimy się tym bieganiem, więc dlaczego by nie pójść w tą stronę, żeby stworzyć bieg taki nasz, miejski, prawda? I zaczęło się od Kamieszczańskiej Dychy. Na początku była jedna pętla dziesięć kilometrów. Potem zmieniliśmy troszkę trasę. Tam jak sam wiesz, bo jesteś też u nas pomiarowcem <laughs> czasu, pomiarowcem czasu, więc zrobiliśmy trzy pętle po trzy kilometry trzysta metrów.
Tak, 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 tak.
Coraz więcej ludzi, coraz więcej takiego pozytywnego flow wokół, wokół tego biegu i fajne było to, że jeden bieg się kończył, pojawiał się nowy sezon biegowy i ludzie pytali, słuchaj, kiedy, kiedy macie termin Kamieszczańskiej Dychy, prawda? Już początek roku, bo muszę sobie tam zaklepać w kalendarzu, bo tych imprez biegowych w regionie, no nie oszukujmy się, jest naprawdę, naprawdę mnóstwo, sam najlepiej o tym wiesz.
No tak, jakby imprez jest dużo tutaj, fajnie też oprócz jakby w programie Kamieszczańskiej Dychy też bieg na krótszym dystansie, wszystko w centrum, w centrum Kamieńska, więc to też dodaje kolorytu, koła gospodyń wiejskich, więc to też jest bardzo fajny aspekt.
Tak, tak, taka.
Bieg w takiej opcji do tej pory przynajmniej był popołudniowej. Nie wiem jak w tym roku, w tym roku to się zmieni, będzie po południu czy będzie od rana?
W tym roku też będzie po południu. Moi drodzy, tak więc serdecznie zapraszam na dziesiątą edycję Kamieszczańskiej Dychy, trzydziestego pierwszego sierpnia. Zapisy już wystartowały, szczegóły na naszym fanpage'u, więc zapraszam do zapisów i do zobaczenia na starcie.
A ja tutaj zdradzę, nie wiem, czy ty, Kamil, o tym wiesz, ale ja wiem od tutaj głównego inicjatora takiej szarej eminencji waszego klubu. Na wszystkich uczestników będzie czekał urodzinowy tort, więc będzie można pobiegać, a później zjeść coś dobrego, więc to taka...
Tak jest. Tak jest, więc tym bardziej serdecznie zapraszam. Będzie można szybko uzupełnić zgubione kalorie.
Tak, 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 więc jakby te urodzinowe imprezy biegowe mają to do siebie, że często pojawiają się torty, w Kamieńsku będzie, więc jeżeli chcecie pobiegać, zjeść tort, to serdecznie również zapraszam. Więc dziękuję bardzo za bardzo fajną rozmowę. Teraz czas na łódzką przebieżkę. Łódzka przebieżka, czyli pięć szybkich pytań do naszego gościa. Ulubiona jednostka treningowa.
Ehm, dziesięć razy osiemset metrów na bieżni.
Ok, ulubiony dystans?
Maraton.
Trail czy asfalt?
Asfalt.
Ulubiony but biegowy?
Um, Asics Meta Speed Sky Paris.
I wymarzona impreza biegowa.
Maraton w Nowym Jorku.
Jeśli szukacie imprez biegowych w regionie łódzkim, wpadajcie na stronę biegam po łodzi kropka p l, tam najbardziej aktualny kalendarz ze wszystkimi wydarzeniami biegowymi i okołobiegowymi. Jeśli szukacie butów do biegania, między innymi tych, które polecał Kamil, wpadajcie do sklepu Trucht, a na trasach biegowych wypatrujcie zabieganego fotografika, który zrobi Wam na pewno fajną pamiątkę z imprezy nie tylko biegowej. Dzisiejszym naszym gościem był Kamil Bąkowicz, aktywny Kamieńsk. Dzięki bardzo za rozmowę.
Dzięki również. Pozdrawiam serdecznie.